Z tej strony Dawid, a dzisiaj nagrywam odcinek ze Stumble Guys i ze mną jest dzisiaj Kamil.
Siemanko.
No właśnie, Kamil. Jak widzicie, tym skinem, co ja teraz gram, grają tylko pro playerzy. Szef zostawia łapkę, koksik zostawia suba. Zobaczymy, ile jest koksów, a ile szefów. Ale oczywiście Stumble Guys. Dobra, a ja próbuję, dzisiaj będę próbował z Kamilem pobić rekordy na mapie Block Dash. Tak, chcemy, żeby nas wywaliła z gierki, bo chcemy zrobić rekord. Ochoj. Ja papier. Uch. Ale Kamil ci się wyfarciło? To dobra. Dobra, nie no. Mam nadzieję, widzowie, że naprawdę zrobimy to, bo dzień save'a, dzień save'a. Tam odwaliło się tak 4 save'y. Prawie naraz, prawie 4 save'y naraz. 15 minuta, polecam wam obejrzeć. 15 minuta, ileś tam sekund. Mega OP, bo Kamil też poleca. Kamil też poleca. Dobra, widzowie, dostałem, ale to nic. No dobra, ja już się nie zdążę odbić. Dobra, łatwo. Aj, ale widzowie, prawie zrobiliśmy save'a. Widzowie, ja tak przepraszam, że ja aż tak zważywiłem, ale możecie zostawić oto. I oczywiście, coś, dobra, to niech będzie tak. S, U, B, A. Dobra, i teraz widać suba. Ta mapa jest tak czarna, że nie było widać tego napisu nawet. I widzowie, mam wam pokazać typowy trik z Ohio, ale to typowy, czyli sejwik. Nie, no żartuję. Bo mi się zaraz zdenerwuje. Ale zaraz wam pokażę typowy trik. Mam nadzieję, że go znacie. Jak nie, jak on mi się nie uda. Dobra, uda mi się. Widzowie! Ale to jest trik z Ohio. What the... Jezus Maria, jak mi pingi lagują.
Ja mam 100, 101.
No super, kiedy ja mam 111.
O kurde, jak mnie zbugowało.
Jezu, jak mi grę laguje.
Nie mogłem się ruszyć.
110 pingów.
Nie, błagam, nie na tym. Nie na tym. Uff! Dobrze, że
Na tym to ja mam max 111 pingów.
ja mam teraz 9.
Uch,
Zniżyło mi się to.
zniżkę dostałeś. <laughs> Zniżkę. Dawaj, dawaj, leć, leć. Pierwsze, bo ja nie lubię. Wing.
O nie.
Już to widzę.
Kurde!
Wiedziałem.
Kurde, prawie.
Dobra, gramy. Simy, stary. Zobaczcie, tutaj były gracze. Chyba, mam nadzieję. Tutaj wam zamalowywuję wam, gdzie byli gracze. Pojemność graczy 2 na 2 i było dobrze, bo 2 na 2 powinien być. A? Nie rób save'a.
Nie rób save'a?
No.
Nie. Chciałem cię powiedzieć.
Ty, what the... What? Ale to widzowie wy... <coughs> Przepraszam za kaszelek, ale coś mnie bierze. Może nie, może mnie nie bierze, tylko po prostu infekcja.
No, kulki.
A, o fuck.
Zrobisz.
No ale co to było? Widzowie, ja przepraszam, że ja tak warzywie i Kamil, ale my nie jesteśmy aż tak dobrzy w Stumble Guysa, jak na przykład pierwszy gracz na całym świecie albo w Polsce pierwszy gracz. Ludzie, trzeba się naprawdę długo trenować. Koronki, triki przede wszystkim. Triki, triki, no właśnie. No koronki, nie. <laughs> Indyk. Widzowie, jak macie takiego indyka, koniecznie zostawiacie łapkę w górę. Jak macie indyka, jak nie macie, nie musicie zostawiać. <coughs> Albo jak macie byle jakiego...
Ej, co jest sobie?
O, umówmy się widzowie tak. Jeżeli macie więcej niż 5 klejnotów, zostawiacie łapkę. Jeżeli nie macie, jeżeli macie mniej niż 5 klejnotów, zostawiacie suba. Deal? Mam nadzieję, że fajny deal. Ja się zgadzam na deala. Możecie napisać w komentarzu, czy wy się zgadzacie.
Bo ja subków potrzebuję. A subek to dla mnie jest taki naprawdę złoto. Nie wiem, czy wiecie. Sub jest na wagę złota. Nie. Off.
Nie.
<laughs>
Optima.
Nie.
Może zrobiła coś na programie?
To dla ciebie.
Serce. Teraz będzie labirynt.
No to tu jest taki labirynt. O, najgorzej.
Nie.
Ja nawet za wcześnie. Dobra, widzowie. Teraz zobaczycie, jaką niespodziankę wam zrobiłem. Będzie taka mapa. Nie, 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 to nie jest Tracy. Nowa mapa. To nie jest nowa mapa, spokojnie. To nie jest. To nie jest 5 wysp. Poszukiwanie skarbów. Nie, nie, nie. Bo tam się gra z botami. A tutaj jest 2 na 2. Jaka to może być mapa? No, ciekawe. Chyba Block Dash. Ale ja wziąłem, widzowie, Lava Landa. Na Lava Landzie też bym bardzo chciał pobić rekord. I jak widzicie, ale lawa się podnosi. Lawa się podnosi, a nie to się podnosi. I to zaraz zatonie. O to, gdzie jest moje te chodzenie. To się zatopi. Widzicie? Lawa się podnosi. Jak ktoś już o tym wiedział, też możecie zostawić łapkę i suba. Zobaczcie, to już się topi. Dobra. Dobra.
Chyba. Dobra, ja to zginę.
No to nie warto.
Mogę lecieć.
Tutaj. Ja cię kręcę.
Nie wiem, czy lepiej skoczyć.
Ja cię kręcę, ale się widzowie uratowała. Ja, ale się widzowie uratowałem. Zobaczcie to, jak ja Kamila porobiłem. O tak go porobiłem. O tak.
Ej,
Dobra, widzowie. Teraz musicie napisać w komentarzu, czy ten jest lepszy skin, czy tamten ninja, jakim grałem wcześniej. Czyli taki naprawdę Nindexi. Taki typowy, typowy Nindexi, czyli ja.
Dobra, Kamil, schodź z biurka. Dobra, mamy rush hour. Tamten skin to też typowy indeksy. Ciekawe, czy z Kamilem da się zrobić rekord. Naprawdę, ta mapa nie jest aż tak trudna. Ta mapa naprawdę. Jak się mają wytrenowaną, taki ja mam wytrenowaną, to można zrobić rekord. Ucha. Dobra.
Dalej, dalej, dalej. Bijem, bijem, bijem. Dalej, dalej, dalej.
Raczej skakać.
Dobra. Dobra.
Nie no, ja mam tutaj dobrze.
Ja też. Na razie mam czyste.
Kurde. O Jezu. Prawie umarłem, prawie spadłem. Kamil.
Umarł, umarł, tak.
Ja tutaj sobie zejdę.
Poleciał to. Nie!
Ole widzowie! Długo grali.
Jakiegoś typka nazywa
Widzowie, po raz kolejny zrobimy sobie tego. 2 minuty może na rush hour, bo
Może trzy.
może 3, może więcej, może rekord nawet widzowie wkręcimy.
Może cztery?
Dobra, mamy rush hour. Ten jak zwykle musiał wziąć innego skina.
A wiesz, że temu
Dobra.
on ma tego mieczyka?
Wiem.
Na swojej płatwie?
Środek się najszybciej porusza.
No w sumie tak.
Ja sobie pośpię, bo ja akurat śpiący jestem. O Jezu, widzowie, mogłem skończyć żywcem.
Widziałeś mnie?
O Jezus, co tu się dzieje? Serio, środek się najszybciej porusza. Ole, masz Kamil farta?
On Nie Bogu.
O!
Tak
Aj. Nie. Widzowie, robimy cały czas rush hour. Teraz ja zwarzywiłem ostro. Ostro zwarzywiłam. Teraz nie możemy warzywić, tak jak mi to Kamil mówi, bo później, jak się zrobi, jak już długo będziemy grali, to będzie genialne. Co tutaj się będzie działo? Jak się odwali rekord.
A ja wiem, jaka będzie kolejna mapa do tej.
Wiecie co, widzowie? Ja się może będę trochę tyłu trzymał. Dobra. Nie, właśnie tył jest najbezpieczny. Najbezpieczniejszy, bo z przodu widzisz, co jest.
No kurde!
Aj. Widzowie, jaka może być mapa? Chyba Honey Drop. I chyba tak będzie. No bo tak wziąłem. Będzie, widzowie, Honey Drop i ja chcę z Kamilem zrobić wszystkie plasterki miodu. Czy to nam się uda? Czy wykręcimy rekord? Ja grałem, jeszcze nie nagrywałem, z bratem ciotecznym. Zrobiłem chyba 3 razy z rzędu albo 4 rekord. Chyba tak było. 3 albo 4 razy. Serio? Kamil też to był. Musimy najpierw to zrobić.
Ja od tej. Nie.
Aj. O fuck. Kamil, musisz całą górę zrobić. Ja rozwalam tutaj środek. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj będzie najbezpieczniej tak rozwalać. Bo ja to chcę widzowie zrobić szybko te plasterki i rekord wykręcić. Full skupienie, widzowie. Nie rozmawiam nic, tylko dla skupienia.
Nie!
Nie gadaj.
Wygrasz, kurde.
Ja. Dobra, przepraszam widzowie, Kamil się obraził, gram sam.
No nie, bo ty już się obraziłeś. To już nie moja sprawa, że Kamil się obraził. On sobie ogląda coś tam. Dobra, a ja chcę grać w Stumble Guysa. Seria z Minecraft? Pisz w komentarzu, bo na razie to tylko jeden odcinek był z Minecrafta. Może więcej, ja tego nie wiem, zapomniałem. O, jak fajnie. No ja. O ja. <gasps> Ja papier. Typ złapał złote pieniądze. Nie no, tutaj się nie da grać. Dobra, chociaż trochę lepiej. Dobra. Ja cię kręcę, co za trykule? Oho, to ktoś już ma tego coś specjalnego. Dobra, ja zadowolony z tej mapy. Co jest? No co za typol? Tylko blokować. Ja cię kręcę, jakiś jak mnie złapał. Dobra, lecimy na powerze. Ja cię kręcę, to ten pieniądz. Aż... No nie gadaj. Dobra, wybiła mnie na Lava Land. Na Lava Rush. Dobra, 11. Też dobrze. Nie będę narzekał. Slow podłoga 200. Uuu, icy, icy. No stempel najbardziej wykoksiony. Dobra, mam akurat dobrego spawna.
No jak? Bombardino. Niemożliwe. Co jest? Dobra, jestem na razie drugi. Nie jest aż tak źle. Dobra, wiecie co, widzowie? Mam challenge. U! Jest! Wystarczy tylko nogę użyć, żeby mieć złoty pieniążek. Teraz już się nie muszę martwić. Dobra, ktoś mnie przegonił. Gdzie kręc? Oho! No to super. Ten Icy High był. Dobra, lecimy pod górę. Nikt mi nie zabroni. No what? Oj! Dobra, dobra, dobra. Ktoś tu bałwana puścił. I czy to będzie? O, dobra. Widzowie, prawie złapałem złotego pieniążka. Szczerze to o tak wszystkie są złote. Dobra. Lecimy z górą. Proszę Blockdasha. Blockdasha na finał by się przed... Dobra. Acer Tracer, mam nadzieję, że nie zwarzywie. Tak jak na tym odcinku. To będzie prawdopodobnie ostatnia gierka. Gdzieś w szerokim kraju rozmieściłem sobie szeroki dom. Oj, dobra widzowie, trochę zważyłem. A więc to było na tyle z tego odcinka. Pa, pa!